Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Wam, jak wygląda moja toaletka, jak wygląda właśnie zawartość w sumie tej mojej toaletki, jakich kosmetyków używam w takich bardziej do makijażu i tak dalej, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, ja zabieram się za pokazywanie.
Tak się tutaj prezentuje moja toaletka i składa się ona z takiego lustra scenicznego, które było zamówione przez internet. Do tego tutaj ta część, gdzie właśnie trzymam kosmetyki, jest z Ikea i do tego tutaj takie krzesło, które jest takie fajne, przezroczyste i to krzesełko również zamówiłam przez internet, więc tak to się właśnie tutaj wszystko prezentuje i przechodzimy już tutaj.
I mam właśnie tutaj taki krem do rąk z Victoria's Secret, właśnie Angel Gold. Mam tutaj również taką szkatułkę z takimi oczkami z Homely i w niej ja osobiście trzymam jakieś takie spineczki i tego typu rzeczy. Obok mam taki złoty perfum z Tousa, mam tutaj taki wazonik z Ikea oraz takie trzy sztuczne kwiatki, które też są z Ikea i to tak ładnie sobie tutaj stoi i wygląda. I już bez przedłużania przechodzę do pokazywania Wam, co się tutaj znajduje, jeżeli chodzi o moje jakieś kosmetyki, produkty i tak dalej, więc w tej toaletce ogólnie znajduje się taka jedna dość duża szuflada i na pierwszy rzut oka mam to tak tutaj wszystko poukładane.
I Postaram
Staram Wam się wszystko pokazać tak dokładniej i w jak najkrótszym czasie, więc z tej strony znajdują się moje wszystkie scrunchie. Jest tego trochę.
Wziąłam
To żeby Wam tutaj tak mniej więcej pokazać, jeszcze parę mam gdzieś na dole i dodatkowo mam jeszcze tutaj taką z Bershki opaskę. Te też są takie, te trzy są z Bershki, to i to jest z Pula, to są z Bershki, ze Stradivariusa, Sinsay, Sinsay, to jest chyba też Sinsay, to jest Pull and Bear, to też był Pull and Bear, no i jeszcze mam z Sinsaya tako, taki wianek mega ładny. Zaszło mi słoneczko, ja już sobie tutaj to e, powkładam i mam tutaj dalej e, taki mój dezodorant, mam tutaj również taką szkatułkę lustrzaną, w której znajdą się jakieś bransoletki, spinki, jest tego naprawdę mega, mega tutaj dużo, więc nie będę Wam już tego dokładniej tak pokazywać, aczkolwiek jak ktoś ogląda mnie na bieżąco, to powinien kojarzyć, bo większość Wam po prostu pokazuje właśnie, czy to na filmach, czy to na moim Instagramie, na którego Was zapraszam, gimfitnew.
ładny.
Tutaj mam ogólnie jeszcze z taką różyczką kolejną szkatułkę, którą dostałam od mojego e, chrzestnego i w nim, w niej tak naprawdę znajdują się różne gumeczki do włosów.
Tu.
Przechodząc tutaj w bok mam e, taką moją szczotkę. E, Mam tutaj również e, moją ulubioną mgiełkę z Victorii właśnie Secret, w sumie bardziej z Pinka. E, I tutaj mamy papaja, jeszcze jest wanilia, uwielbiam jej zapach. Mam tutaj również jedną też z moich ulubionych paletek.
Tak się ona prezentuje w środku.
Jeszcze tam w głębi mam różnego rodzaju pilniczki trochę oraz ten kotek są z Tigera, ten jest z The Body Shopu, gdzieś tu był napis, o tutaj.
Ja tego mam.
Ten jest z Douglasa, jak można zauważyć, a te trzy brokatowe są z Sinsaya.
Jak mowa już o tych rzeczach takich trochę tam w głębi, to tam się ogólnie znajdują opakowania od moich soczewek oraz trzy pary okularów.
I tutaj mamy okulary z Bershki, ze Stradivariusa oraz Sinsaya.
Tam mam jeszcze jakieś chyba do cieni takie patyczki z Douglasa.
I tutaj w takim pudełeczku, nie wiem skąd jest to pudełeczko, mam taki w takiej małej formie, właśnie fajne jest to, że to jest takie mniejsze. Krem do rąk z Pinka Fresh and Clean, naprawdę uwielbiam ten zapach i zabieram sobie go czasami ze sobą do torebki. Oraz o tym samym zapachu również taka fajna, malutka wersja mgiełki, więc uwielbiam to naprawdę. I tutaj się też znajdują różnego rodzaju moje pędzle, ten kupiłam w Rossmannie, ten tak się prezentujący jest z The Body Shopu, to jest taką końcówką, taką diamencikową, wszystkie pędzle są z Sinsaya, natomiast te takie syrenki są z Rossmanna.
I tutaj
Obok jest tutaj moja kolekcja I O S czy E O S-ów, bo różnie osoby na to mówią. Trochę tego mam, to są jakieś takie, to jest mięta z czekoladą, tutaj są jakieś takie klasyczniejsze i nieklasyczniejsze, to na pewno jest wanilia. Z takich ciekawszych to ten jest taki dość mocno czerwony, ten natomiast taki różowo-brokatowy. Te na przykład są z takiej jakiejś serii chyba kryształowej, z tego co pamiętam, i one są takie fajne, przezroczyste. A tutaj mam jeszcze trzy takie balsamy do ust akurat z Nivea i ten delikatnie daje różowy kolor, natomiast te są takie bardziej przezroczyste. Takie po prostu nie zostawiają żadnego kolorku. I dalej idąc mam tutaj taki pudełeczko.
pudełek.
Jest to organizer na sztućce, który zakupiłam w Ikei, ale ja tutaj właśnie go używam do tych moich kosmetyków.
I postaram
Staram się Wam pokazywać tak bardziej jakby tymi półeczkami, w sumie to nie są półeczki, ale takimi po prostu oprzegródkami.
i zacznę
Zacznę może od tej, tu mam taki róż z Lovely oraz taki rozświetlacz. Tu e, mam akurat taki balsam e, do ust, jeszcze taki sałatka owocowa. E, tutaj mam z Lovely taki e, pigment złoty do oczu. Tu mam z Wibo taki puder ryżowy, tu mam jeszcze taką paletkę do brwi, której nie używam, aczkolwiek tutaj leży, oraz właśnie puder, który jest moim faworytem ostatnio, czyli właśnie ten tutaj znajdujący się.
i się otwiera
I mamy puder, a potem możemy jeszcze go otworzyć, mamy lusterko oraz jeszcze taką, um, nie wiem jak to nazwać, ale po prostu możemy tym sobie ten puder nałożyć, więc fajne do torebki, aczkolwiek ja go używam tak na co dzień.
tak się prezentują
Prezentują kosmetyki w tej części, teraz przechodzimy do mój korektor z Lovely, którego również używam tak częściej, w sensie częściej, po prostu jeżeli potrzebuję coś zakryć, to go używam.
Tu jest tej
E, właśnie w tym ja używam zero dwa odcień. E, tu taki z Pinka, bardzo fajny błyszczyk, e, uwielbiam go. E, tutaj mój Carmex, e, ja mam akurat wiśniowy, ale miałam truskawkowy i waniliowy, wszystkie są fajne. E, następnie mój tusz do rzęs, który obecnie używam, tak się prezentuje. E, tutaj jest też tusz do rzęs, który używam właśnie przed tym, który Wam przed chwilą pokazywałam, też go bardzo lubiałam. Szczerze zostało mi go jeszcze tutaj trochę i nawet jeszcze mam tutaj cały nowy, więc czasami też go zdarza mi się użyć. Oraz jeszcze tutaj mam Ten sam korektor z Lovely, tylko że w po prostu ciemniejszych odcieniach, bo tu mam trójkę i czwórkę, aczkolwiek są dla mnie za ciemne, więc tak tutaj leżą. I tutaj mam jeszcze taki korektor, który jest taki bardziej na zaczerwienienie. Tutaj dalej to mam z Lovely taki fajne coś do oczu, taki a la brokat.
Wymienia.
Tutaj mam jakieś rzeczy z kalendarza adwentowego, to jest taka fajna fioletowa e, pomadka. Tu również z kalendarzy adwentowych jakieś takie rzeczy. Tu jest mój e, krem B B, który, który używałam, aczkolwiek jak na ten moment osobiście jak robię makijaż, to nie używam ani podkładu, ani kremu B B. Tu mam taki eyeliner, tu mam jeszcze fajny taki rozświetlacz w sztyfcie, co prawda z kalendarza adwentowego, ale e, zdarza mi się go używać. Tu mam z kalendarza jakąś kredkę oraz i tu są kosmetyki, których używam rzadziej, e, aczkolwiek to akurat używam w codziennej pielęgnacji. To jest, to jest właśnie takie fajne serum cytrynowe, e, cytrusowe, przepraszam, a właśnie mega fajne jest to serum.
I takie z...
E, Ono właśnie fajnie nawilża.
Ono fajnie na
Tu mam jeszcze z dzieciństwa jakieś takie błyszczyki, tu mam też bardzo fajny z Wibo rozświetlacz. Co ja mam tutaj?
dalej.
Kredki dwie takie same z Lovely do halloweenowych makijaży. Tu mam tusz z kalendarza, tu mam jakiś podkład z Lovely, którego nie używam.
Kra.
Kredki z kalendarzy, których nie używam. Błyszczyk z dzieciństwa, perfum z dzieciństwa, z kalendarza, z kalendarza, a to jest akurat bardzo fajny błyszczyk, który dodatkowo powiększa usta, ale tu mam jego resztkę i go tak oszczędzam. Używam go raz na ruski rok, ale jest naprawdę mega.
I jeszcze fajne.
Jeszcze ta część to, to jest z Lovely taka odżywka do paznokci, tu jeszcze jest taki korektor, e, tu mam eyeliner, perfum z dzieciństwa, tutaj kredka z kalendarza, tusz z kalendarza, tutaj kolejne kredki z kalendarza, tu jest fajny tusz akurat, ale to już go używam jako jeden z moich pierwszych. Tu mam kredkę do brwi, której nigdy nie używałam w sumie, w sensie chyba, że robiłam sobie, wiecie, tak na, makijaż jakiś taki, że potem w domu w nim byłam i potem go zmywałam. Ludzie mnie nie widzieli. Tu jest właśnie ten tusz, o którym Wam już wspominałam, oraz tu mamy jeszcze to w ogóle kupiłam to przetestować, bo to miało być podobno fajne do rysowania brwi, bo to ma taki fajny, fajną końcówkę.
Żeby oj.
O, teraz ją dość dobrze widać. Jest ona właśnie taka, że miała imitować tak fajnie włoski, jeżeli chodzi o brwi, ale mi się nie sprawdza. Przede wszystkim ten kolor. W takim znaczeniu, że kolor jest taki nieodpowiadający mi.
Kolor.
Wiem, że są inne odcienie, ale też ta końcówka się mi osobiście nie sprawdziła, dlatego już nie testowałam z innymi odcieniami. Oraz jeszcze mam tutaj w takiej kulce taki perfum z Bershki, mega ładnie pachnie.
I zostanie
Tam jeszcze jedna przegródka, tam są rzeczy, które rzadziej używam. Stwierdziłam, że to wyjmę, bo po prostu, żeby Wam to lepiej pokazać. I mam tutaj takie gąbeczki jakieś zapasowe. Tutaj mam taki rozświetlacz, który myślałam, że będzie fajny, ale w sumie nie sprawdził mi się aż tak bardzo, aczkolwiek Czy go polecam? Tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo w sumie jest fajny, ale mi się na przykład nie sprawdził. E, tutaj mam takie e, spineczki, e, które używam przede wszystkim latem e, oraz jedna z moich pierwszych paletek, takie nudy.
I od razu
To jeszcze dodam tylko, jeżeli chodzi o ten rozświetlacz, tak do ciała, żeby mi się ładnie tak świeciło, ale to mi się aż tak bardzo nie sprawdziło.
widać. I została
Została mi już taka ostatnia przegródka, jeżeli chodzi o to, to mam... E, to są ogólnie takie pyłki, z tego co wiem, do paznokci, choć ja miałam je też właśnie na powiekach, tak dla ozdoby i ładnie to wyglądało.
tu.
Właśnie mam taki yy, syrenkowy oraz złoty. Mam tutaj również taką paletkę, yy, taką fajne kolorki.
Fajne kolorki, takie bardziej szalone, ale fajne.
Mam to jeszcze w ogóle, to była pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o takie kosmetyki do makijażu, jakie sobie w życiu zakupiłam. To była paletka właśnie tych e, korek. Tutaj mam również taką paletkę, którą sobie kupiłam.
Kolorów.
Macie właśnie te kolorki.
Kupiłam.
Od razu przepraszam za to, że ten e, pomarańczowy jest tak trochę rozwalony, ale używałam go, jeżeli chodzi o makijaż halloweenowy i tak trochę to nie wygląda najładniej, ale no. E, fajny kolor. Tutaj mam jeszcze gąbeczkę, to jest akurat, którą używam, więc jest taka trochę brudna.
Kolor ma.
To są jakieś jeszcze inne, tu mam też z The Body Shopu takie dwa błyszczyki. E, oraz mam jeszcze tutaj takie szczoteczki do rzęs i brwi. A tam z tyłu jeszcze coś się znajduje i mam tutaj e, taki eyeliner, który musiał, musiał mi jakimś cudem wypaść, aczkolwiek ja go nie używam, dlatego nawet się nie zorientowałam. Oraz mam jeszcze tutaj na zapas krem B B właśnie, choć ja też go osobiście teraz nie używam. I jeszcze tutaj e, taki krem z filtrem.
Zamykam tutaj.
Drodzy, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, właśnie gdzie pokazuję Wam, jak wygląda ta moja toaletka, w sumie taką jej zawartość i tak dalej, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, do zobaczenia, pa pa!
Lately I've been high.